Przed nami długi sierpniowy weekend. Prognozy pogody są optymistyczne, a o plany na ten czas zapytał mieszkańców Śląska i turystów nasz reporter Marek Jedynak.
Przed nami długi sierpniowy weekend. Z tej okazji zapytaliśmy mieszkańców Śląska i turystów o plany na ten właśnie czas. Ruszamy.
My już przyjechali, 2 miesiące byliśmy daleko, to także na razie tu w góry.
A gdzie państwo byli? Co państwo robili? Bo to urlop, tak?
W Hiszpanii, w Barcelonie i we Francji miesiąc. I miesiąc w Hiszpanii. Cudowne wakacje. Później u syna we Francji. A teraz jeździmy tylko w góry.
Moje plany?
Tak.
No, jak tak będzie dalej ciepło, to trzeba jechać gdzieś na wodę, poopalać się, odpocząć.
Czyli można się uwolnić od tej taksówkarskiej pracy trochę.
Można, do Wisły blisko można sobie, do Ustronia.
Jedziemy do Ustronia, do Wisły. Mam piękne miejsca.
Być może z kolegą pojadę do Szwajcarii na weekend, ale to jeszcze nie wiem, to trzeba jeszcze trochę przygotowań, kurs wspinaczkowy, także.
Planów nie mamy, ale mamy imprezę, bo wnuczek 18 lat kończy, także spędzimy miło czas sobie tam z nim, z rodzinką. A tak w domu, bo mąż też jest niechodzący, także gdzieś daleko na pewno się nie wybieramy.
Włochy.
Wyczekiwany długo wyjazd?
No, planowany.
Dziś mój wnuk ma czwarte urodziny, więc gościmy u niego właśnie u mojej córki. To będzie jeden z planów, a dopiero po tym weekendzie wyjeżdżam na wakacje, czyli chyba 20. Także no to są te moje najbliższe plany.
A można się dowiedzieć gdzie?
No w tym roku padło na Albanię, tak żeśmy sobie z żoną umyślili.
To na razie nie mam planów. Potem we wrześniu jadę na wczas. Do Bieszczad jadę.
Ja cały czas pracuję. No to weekend to...
A jeżeli chodzi o jakieś wyjazdy, to gdzie pan lubi jeździć, jak są takie właśnie momenty dłuższe?
Konkretnie dalej to do Wałbrzycha jeżdżę. Boguszów Gorce konkretnie.
No widzi pan, nogi wysiadają, kręgosłup słaby, no to Mercedes i wio. <laughs> Jak słabo jestem, klap siedzę i odpocznę, a potem znowu powoli, powoli drepczę i znowu siadam.
Jak słyszymy, Barcelona, San André, Ustroń, ale także urodziny. Dla telewizji TVT Marek Jedynak.